Cześć, z tej strony Amadeusz Bożemski z Will Be Studio. Dzisiaj pokrótce omówimy sobie, jak wymodelować budynek, a przynajmniej ściany, małą architekturę dookoła, ogrodzenie, zieleń. Przygotowałem sobie tutaj taki rzucik, niestety od swoich klientów nie mogę Wam pokazać, bo wiadomo, prawa autorskie, ale mam nadzieję, że Archon się nie obrazi. Pobrałem sobie tutaj ze strony rzucik, na którym byśmy mogli popracować troszeczkę. No i łopatologicznie. Zazwyczaj klient, który się do nas zgłasza, wysyła nam projekt DWG, a jeśli tego nie robi, to warto to poprosić, bo wtedy po prostu sobie wrzucamy do 3ds Max, ustalamy skalę i po obrysach po prostu wyciągamy sobie ściany. Dzięki temu jest naprawdę szybciej, prościej. Tutaj się musimy niestety posiłkować JPG i niektóre z wysokości, z miar sobie ustalimy sami. No, zaczniemy od najprostszej bryłki, tutaj od boksa. Ściana ma zazwyczaj 30 plus ocieplenie i tak dalej, no, około 40 cm. No i ja to na ogół robię tak, że ekstrudami sobie wszystko wyciągam. Często się zdarza, że klient nie ma po prostu DWG, nawet <laughs> rysuje czasem na kartce papieru, na serwetce i trzeba sobie z tym poradzić. Ok, to ja się troszeczkę pobawię i przeskoczymy do zrobienia wszystkich ścian i wtedy sobie postawiamy okienka. Ok, wymodelowałem kawałek dolnej kondygnacji. Tutaj budynek ma jeszcze drugą kondygnację. Jedyne, czym się różni, to widać tutaj, że tylko to jedno okienko, a tego drugiego nie ma. Także spokojnie możemy sobie to sprowadzić do poli i zamknąć. Tak, albo ekstrudem. Co do wymiarów okien, one są tutaj zazwyczaj opisane flagami.
Więc bardzo prosto potem tutaj wstawić sobie. A no jeszcze bardzo ważna rzecz, nie zapomnijmy o stropie, który ma tam swoją jakąś grubość. To wiadomo, wszystko jest potem na DWG-ach opisane. Ale tak na potrzeby naszego filmiku, tutorialu wprowadzimy sobie tak. Taką grubość. No wiadomo, trzeba to poprzycinać, poprostować do lica elewacji. Jeśli chodzi o czytanie rysunków technicznych, to myślę, że czasem jest to wyższa szkoła jazdy. Jeśli chodzi na przykład o schody, z którymi ja mam ogromny problem. Ale na ogół elewacje są bardzo ładnie, fajnie opisane i wygląda to jak zwykłe modelowanie każdego innego przedmiotu, czyli ustawiamy sobie cztery strony świata, widoki elewacji i modelujemy każdy element osobno. Ok. Na potrzeby tego tutorialu damy sobie również płaski dach, żeby się nie bawić w dachówki, ale jeśli chodzi o takie fotorealistyczne dachówki czy materiały dachu, to bardzo polecam jak zwykle Bridge'a z Quixela. Wystarczy sobie wpisać roof i tutaj są wszystkie elementy. I zwieńczenia, i ogólnie dachówki. Możemy sobie tutaj wejść w ogólne, wpisując sobie roof. Wyższy angielski. No i Surfaces możemy sobie wybrać i tutaj mamy do wyboru, do koloru, jakie dachówki chcemy. Jeśli nie, to wiadomo też 3D Sky. Też mają wszystko. Elementy architektury też do wyboru, do koloru. Wpiszmy sobie roof. No i tak dalej. Ok, teraz chcielibyśmy wstawić sobie okna, bo będziemy pokazywać ten widok elewacji na jednym z ujęć. Dociągamy sobie, wstawiamy i wiadomo, trzeba poprawić wymiary. Jeśli chodzi o stolarkę okienną, to również w dokumentacji technicznej każdego budynku, który dostajemy od klienta, jest opisane, jak to okno ma wyglądać. Zazwyczaj jest też DWG z rysunkiem stolarki okiennej. Z rysunkami, bo to wiadomo, cały budynek jest w oknach, w drzwiach.
Też jest to wyższa szkoła jazdy, ale na ogół te modele po prostu sobie przeszukujemy raz, a porządnie i do każdego innego zlecenia ich używamy. Okna plastikowe są bardzo uniwersalne, także polecam zrobić je sobie i mogę się założyć, że do 2/3 co najmniej z naszych zleceń to będą okna plastikowe, najprostsze na świecie. Ja tutaj dałem na kopii, ale wiadomo, najlepiej dać na instance, co mniej obciąża scenę. Kurde, 24 rdzenie w komputerze, a i tak zwiechy łapie. To jest właśnie 3ds Max. <laughs> Ale polecam, w innym programie bym nie mógł pracować. No i koniecznie od PCC trzeba kupić. Super support. Z każdym problemem można przylecieć i pomagają. Ok, mamy element elewacji. Wiadomo, tu się możemy pobawić jeszcze kolorkami, materiałem, ale będziemy to robić w kolejnym etapie. Niewykluczone, że wam go pokażę, bo też zainwestowałem w Ziger Shaders, również polecam. Super biblioteka materiałów, naprawdę fotorealistycznych. I wystarczy wziąć sobie interesujący nas materiał, a materiał jest tak super skonstruowany, że z łatwością sobie pozmieniamy odcienie, kolory, saturację i tak dalej, i tak dalej. Ok, mamy element domku, który będziemy sobie teraz wstawiać w teren. Ok, na prędce sobie przygotowałem tutaj parę elementów architektury, które chciałbym wstawić dookoła tutaj naszego budynku, żeby sprawić wrażenie, że to jest ładny <laughs> budynek. No moim zdaniem nie da się rozpocząć pracy przy eksteriorach, nie mając jakiejś tam biblioteki stworzonej.
No bo trzeba po prostu z czegoś to poskładać, a modelowanie od zera wszystkiego, każdego elementu po kolei to jest naprawdę katorga. Także zaczniemy sobie na przykład od trawki, czyli załóżmy sobie, że tutaj to okienko to jest wejście do budynku. Tworzymy sobie rampę, która będzie dochodziła nam do ulicy. I dookoła tego chcielibyśmy stworzyć tutaj takie na przykład ogrodzenie i trawkę zieloną, na której będziemy dodawać po kolei elementy. Ok, jedziemy. Tutaj plane, plane i plane. Teraz trzeba dodać do naszych plane'ów troszeczkę segmentów, ponieważ one dzięki noise będą sprawiały wrażenie, że jest to nierówna powierzchnia. Nie będziemy sobie tego budować od zera. Tutaj mamy stworzony materiał z narzuconymi już modyfikatorami. To sobie skolapsuję, żeby to był jeden element. I mamy zrobioną trawkę. Tutaj daliśmy sobie grubość tego budynku, ponieważ zazwyczaj podbudówka istnieje pod budynkiem i jest ona widoczna. I ona nam fajnie odcina tutaj tą trawę, żeby dziur nie było. Ok, potem sobie na to możemy turbosmootha narzucić, ale lepiej nie. Tych dziurek tutaj nic nie będzie widać, bo wiadomo, wleci trawka i to będzie zamalowane. Ok, ja sobie tutaj zrelinkuję szybciutko. Szybkość czasu sekundów 5 sekund. Ok, i tutaj powinniśmy mieć teraz materiał. No, tak jak mówiłem, najlepiej używać już istniejących bibliotek, bo jest to oszczędność czasu i naszych pieniążków. Ok, włączamy sobie. Tak to się prezentuje. Możemy sobie tutaj teraz się pobawić w To, co się dzieje dookoła. No ja bym teraz nie narzucał na przykład trawki, bo troszeczkę może nam to obciążyć stronę i wiadomo, scenę i wiadomo, przydałoby się, żeby każdy z elementów był w proxy. O, tutaj na przykład mamy gabiony z dużą ilością kamieni, elementów i nam to już nam przycina tą scenę. Dlatego trzeba sobie to pootwierać teraz. Może sobie zaizolujmy obiekt. Pootwierajmy wszystko jak leci, żeby było jedno. Ok. No i teraz wybieramy podobne obiekty. Z tego, co się tutaj orientuję, to to jest jeden materiał. Tak, zgadza się. Dlatego możemy sobie tutaj skolapsować całość. Ok. I ogrodzenie też. I teraz przydałoby się, żebyśmy sobie tutaj jakąś nazwę wymyślili, która będzie, jak to się mówi, unikalna, żeby Relink nam potem znalazł proxy. Czyli ja sobie nazwę w ten sposób. Tutaj mamy wire, ok. Ja sobie po prostu tak dodam. Wiadomo, warto mieć te nazewnictwo dobrze ogarnięte, ale u mnie już jest 5:23 rano i przydałoby się pójść spać. <laughs> Ok, to więc uruchamiamy sobie Proxy Exporter. Ja sobie tutaj ogarnę folder, do którego wyrzucę proxy. Ok. Prefiks się przydaje przed, ponieważ jest to indywidualna nazwa do każdego proxy i wyrzucamy sobie. Troszeczkę to potrwa, także pauza. No i mamy point clouda. Ale żeby nam ułatwić robotę, tutaj mamy wire, więc tylko jego możemy dać do boxa. Albo nawet full mesha, bo to jest tylko siatka. Ok, zamykam sobie grupę i to jest już moje ogrodzenie.
Teraz na instance sobie kopiuję. Myślę, że tam z 6 razy się zmieści. No mniej więcej. I buduję sobie tutaj ogrodzenie z gabionów. Myślę, że to wystarczy, bo sobie tutaj uchwycimy taki wąski kadr i nie będzie więcej tego widać. Ok. Tutaj mamy stworzone, no już wiadomo, kupione na 3D Sky'u skatery z trawką. No i patrzcie, jakie to jest proste, jeśli jest to dobrze ogarnięte. Wiadomo, moglibyśmy to robić sami, modelować każde źdźbło nawet po kolei oddzielnie, ale nie mamy na to czasu. No i trawka już jest zrobiona. To sobie możemy wywalić. O, tu jest jeszcze jeden skater. Nie. Zapomniałem wyłączyć. Ok. I to z tych trawek i kwiatków jest zrobiony teraz skater. Tutaj sobie też przygotowałem wcześniej zieleninkę, trawę pampasową, modną teraz w każdej wizualizacji praktycznie jest. I z niej też byśmy sobie chcieli zbudować jakiś taki kącik, który pokażemy na wizualizacji. Na ogół właśnie jak modelujemy sobie exterior, to musimy takie właśnie luki powypełniać, żeby to ładnie wyglądało, żeby klient zjadał oczami. I tutaj jeszcze mam przygotowany secik również z 3D Sky'a. Wyrzucimy sobie skatera z niego, ponieważ trawkę już mamy narzuconą. I stąd możemy sobie wziąć i elementy architektury, i materiały, które są całkiem dobrze zrobione. Ok. Chcielibyśmy sobie zrobić na przykład dookoła tutaj okna wysypane kamienie.
Najlepiej to zrobić, odcinając scatter, czyli tego plane'a z ziemią. Ale mamy tam tyle nawalone tych poligonów, że będzie ciężko. Ok. Dlatego możemy też zrobić tak. Izolujemy sobie to. Lepiej zapisać, bo jak się booleana używa, to się czasem dzieją dziwne rzeczy. To sobie sklonujemy, to się potem pojawi, ale przezorny zawsze ubezpieczony. To sobie do poly sprowadzimy. Compound Objects, Boolean, Subtract add operands i dodajemy sobie to. I już mamy wycięte. I unhide all. I jak widać, jest ten murek tutaj, jeden i drugi. Jeden sobie usuwam. Ok, obniżymy sobie to do poziomu tutaj gruntu i narzucimy sobie materiał. Tutaj widać, że to nie wygląda zbyt fajnie, bo jest tutaj dziura, ale jestem pewien, że pojawi się tam trawa przy włączeniu renderowania i będzie to wyglądało dobrze. Ok, tak to mniej więcej wygląda. Zabieramy się teraz za materiał betonu. Niewykluczone, że nie będzie tego widać na ujęciu, ale warto sobie to przygotować, jeśli klient sobie wymyśli inne ujęcia. Oj, mapping na tych modelach jest niezbyt dobrze zrobiony. Nie jest w world scale'u, jak widać. Ok. Tutaj mamy progi, niestety są w poli, ale najprościej jest po prostu to załatwić linią.
Ok, zrobimy sobie to tak, jak to jest do każdej ulicy. Wiadomo, jak sobie weźmiemy linię, to możemy sobie łamać tą prostą. Najlepiej mi to zawsze wychodziło w Rayclonie, ale go nie mamy na ten moment, także musimy sobie poradzić w ten sposób. Ok. Myślę, że ten fragment będzie widać, ale nie w zbliżeniu. Już wam powiem, czemu tutaj dziurę zostawiam. Zazwyczaj jak sobie tutaj robimy pavement albo jakąś uliczkę, to jest ona prosto zrobiona, więc nie musimy się martwić, że te dziury tutaj będzie widać. Najpierw topik, potem w bok. Ok. Oj, lenistwo przebrzydłe, nie chce mi się nawet boksów robić na ten moment. Już jest naprawdę późno. No ale praca grafika tak niestety wygląda. Tym bardziej na własnej działalności i terminach, które nas gonią. Ale polecam, bo efekty pracy są naprawdę fajne. Fajnych ludzi się poznaje i artystów, i architektów. No architekt to też oczywiście artysta. Okej, to nam będzie robiło za ulicę. Tutaj mamy jakieś doniczki przygotowane. To wiadomo, możemy sobie je wymodelować od zera albo użyć już istniejących asetów. Tutaj mamy bukszpan. Możemy sobie zrobić jakiś tam klomp.
Tu wam go ustawię, żebyśmy sobie na sam koniec zobaczyli, jak to wygląda. Trawka, ona jest już użyta w skaterze, ale dopełnimy sobie ją tutaj, żeby nic nie fruwało. No i out. Tego się również możemy pozbyć. Skater możemy przesunąć gdzieś tutaj. To też nam się schowa. No i mamy czyściutką scenę z budynkiem. No tutaj mamy elewację, chcielibyśmy, żeby ona ładnie wyglądała. To też przy użyciu bridge'a możemy sobie wejść, znaleźć interesujący nas materiał. No i przy użyciu tej sceny, którą się ostatnio bawiliśmy, którą stworzyliśmy w trakcie naszych tutoriali, z pewnością wyjdzie nam coś takiego. Nie bawiłem się jeszcze tą sceną, ona jeszcze potrzebuje wiele, wiele czasu, wiele godzin, żeby to wyglądało fotorealistycznie, ale jedyne co zrobiłem, to wrzuciłem nasz model w tamtą scenę i jeszcze się nie bawiłem nawet materiałami, które tam powrzucaliśmy. Wiadomo, no trzeba się tym pobawić, żeby to dobrze wyglądało. Budynek też by się przydało, żeby był ładniejszy, a nie tylko taki element. Jestem pewien, że cały budynek by wyglądał fajnie, ale pracujemy nad tym, co mamy. Tutaj, jak widać, trawa pampasowa sobie tam umaja ten widoczek, ale nie wygląda na zbyt dobrze, dlatego myślę, że możemy się jej pozbyć. Wiadomo, trzeba zbudować scenę tak, żeby było ładnie, żeby klient jadł oczami, żeby był zadowolony. I myślę, że na tym dzisiaj skończymy.
Bawcie się dobrze z tą scenką. Mam nadzieję, że czegoś was tam nauczyłem i lepiej wam się pracuje z 3ds Maxem.